Dzień dobry. Opowieści morskie ciąg dalszy. Jak to było pięknie i cudownie. <laughs> Nie, jak niektórzy pytają się mnie, czy mnie żal tam z powrotem jechać, znaczy, że nie wypływam w morze na razie, a może już nigdy. To nie, zdecydowanie nie ciągniemy do morza. Absolutnie, do tych wszystkich afer. No ale opowiem jedną ciekawą, taką śmieszną historię. To było tak. Byliśmy na Bahama, staliśmy na kotwicy i czekaliśmy na kolejne zatrudnienie przez miesiąc. No więc tak się już nudziło na statku, że moja załoga zapytała: panie kapitanie, a czy my nie moglibyśmy popłynąć na te wyspy tam, bo do, do wysp było jakieś dwa kilometry, no blisko, tak? To myśmy widzieli te palmy, to wszystko tam. A ta wyspa należała do linii pasażerskiej. Linia pasażerska wykupiła całą wyspę. No nieduża wyspa. Ale tam mieli wszystkie radości dla pas- statki pasażerskie tam cumują codziennie i wypuszczają turystów i oni mają takie piękne miejsca, gdzie można się, bary, restauracje, wszystko tam jest. Wszystko, co turyści lubią i potrzebują, tam jest. Moja załoga mówi: panie kapitanie, no może byśmy tam pojechali. <laughs> No dobrze, chłopaki, ale zróbcie tak. Z mojego doświadczenia jest, że mamy taką łódź, rescue boat, czyli taka łódź ratunkowa, która ma silnik. Ale z mojego doświadczenia jest tak, że zwykle te silniki przestają działać po kilku minutach. My na co tydzień to sprawdzamy, czy ten silnik działa, bo oni tam puszczają ten silnik na kilka minut. No i on <laughs> zwykle, jak już jest na wodzie, to on te kilka minut, a potem jest koniec. Potem już przestaje działać. No, mechanicy nie radzą z tymi silnikami. No, są rzadko używane, no, tak to jest. No więc mówię, chłopaki, możecie jechać, ale tak, musicie mieć cztery wiosła, bo czterech chłopaków chciało pojechać. Musicie mieć cztery wiosła i zróbcie sobie kotwicę, że gdyby się okazało, że ten silnik stanie, to żeby was prąd nie zawiózł gdzieś na nie wiadomo gdzie, na Hawaje. <laughs> Z tych Bahama. Żartuję. <laughs> Tak się nie da, ale no, żeby jak się zmęczycie wiosłowaniem, to rzucacie kotwicę, gdyby silnik przestał działać. Jak się odsapniecie, to będziecie dalej wiosłować i tak w kółeczko, żeby wrócić na statek. Dobra. No i historia jest tak, chłopcy pojechali szczęśliwi, zadowoleni, młodzi, silni i numer jest taki. sto pięćdziesiąt metrów od statku silnik już przestał działać. Bum, bum, stop. <laughs> No to chłopcy mieli kotwicę, zrobili. Zrobili z twistlocków, czyli z takiego żelaza. I tutaj kontenery łączymy i zrobili cztery twistlocki razem połączyli. No łódka mała jest, tam typu cztery metry.
Ale się okazało, że jak oni rzucili tą kotwicę, to, to ten prąd, bo ten piach jest na dnie, że ta kotwica słabo trzymała i z tym prądem, bo prąd był silny, no może nie, może to dwa węzły było, to jednak ich ściągał dalej od, od statku. Oni, rzucąc kotwicę, zaczęli wiosłować, a oni niestety odpływali. Cały czas odpływali coraz dalej. Więc sobie myślę, ja pierniczę. Nie byli w stanie wrócić. I teraz tak, płynęli na wyspę. Więc żeby mój silnik uruchomić, żeby ich wyratować statkiem, żeby rescue boat, <laughs> czyli łódź ratunkową ratować statkiem, to ja potrzebuję prawie godziny, żeby wybrać kotwicę, bo to już prawie w całe, wszystkie szakle żeśmy narzucili, dwanaście szakli. No i zapalić silnik, tak? I do, do, do nich dopłynąć, tak? No i ja to już zrobiłem. Mówię, chłopaki, gotujemy, cała reszta załogi. <laughs> Szykujemy się do uratowania łodzi naszej ratunkowej, bo chłopcy widać sobie nie radzą w czwórkę. No więc silnik mechanicy przygotowują, a, a tamci odpływają powolutku, ten kotwicę wrzucili do wody i, i ta kotwica im dryfuje i coraz dalej, coraz dalej, coraz, coraz bliżej wyspy są. I tak widzę, że oni wpłyną w kierunku wyspy. No to sobie myślę, jak do wyspy to jeszcze nie jest tak źle, to nam na tej wyspie w końcu <laughs> zaparkują. No to będziemy, może jakoś ten silnik w końcu zre-, zreperują tej wyspie i wrócą. <clears throat> Trwało to, ja wiem, z godzinę. Oni byli już coraz dalej, ale coraz bliżej wyspy. I przejeżdżała koło nich przepiękna, ogromna amerykańska motorówka. No i moi chłopcy zaczęli machać. O, ratunku! Jaki wstyd! Pierniczy marynarz. I numer jest taki. No tam ci zrozumieli. Amerykanie, tą, ta łódź, to miała, ta motorówka przepiękna, miała pewnie z trzydzieści metrów. Tam było z dwanaście pięknych kobiet i z pewnie z dwunastu rewelacyjnych facetów. Tak? Bogaczy, bogaczy. To było, to, to, to była łódka, to była, to była łódź motorowa z basenem. Oni nawet basen mieli, bar oczywiście mieli. Oni tam balowali i oni zobaczyli takich czterech genialnych marynarzy, co nie mogą z taką malutką łódką poradzić. Oni wzięli ich na hol. Oni mieli muzykę włączoną na full. <laughs> Dyskoteka była pierwsza klasa. Dziewczyny sobie robiły zdjęcia z naszymi dzielnymi marynarzami, a moi marynarze zachorowali na chorobę morską. Jak ktoś nie wiedział, to oni zaczęli wymiotować, bo ta łódka zaczęła się kołysać na fali. I się czuli tak fatalnie, że to był obraz nędzy i rozpaczy. To jest taki moment porównania. Przepiękna amerykańska łódź, motorówka ogromna z przepięknymi kobietami, które robią sobie zdjęcia z czterema moimi dzielnymi marynarzami, którzy są zażygani.
Mieli co opowiadać. Przywieźli ich na statek. Było koniec imprezy, już nikt więcej nie chciał <laughs> na wyspę jechać. No takie to numery na statkach bywają. No, <laughs> kto wspominał to, już nigdy więcej nie chcieli popłynąć rescue boatem. No, ale <laughs> no tak to jest. Dobry Boże, ja Ci dziękuję za wszystko, wszystko szczęśliwie się kończyło i to było w końcu śmieszne. Mieli przeżycia chłopaki, inne niż zwykle. Dobry Boże, dziękuję Ci, że uratowałeś nas, bo to opatrzność działa we wszystkim, we wszystkim i cały czas. Cały czas Bóg nas ratuje we wszystkich naszych głupotach. Boże Wszechmogący, pomóż, dopomóż. Dziękuję Ci, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim następnym, i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.